Absolutnie każda dziewczyna testuje nowo poznanego faceta. I jeżeli jesteś mężczyzną, który nie rozumie tej dynamiki, nie rozumie, dlaczego kobiety to robią i jak takie testy przechodzić, łatwo ci będzie wpaść we frustrację, dezorientację czy wygenerować sobie negatywne emocje w stosunku do dziewczyn. Ale jeżeli staniesz się mężczyzną, który doskonale rozumie to zjawisko, będziesz widział w tych momentach niesamowite okazje. W tym nagraniu przedstawię Ci pięć takich bazowych testów, które stosują kobiety oraz jak je przejść, żeby znacznie podnieść Twoją atrakcyjność w oczach dziewczyny i sprawić, żeby chciała zatrzymać Cię przy sobie na dłużej. Zacznijmy sobie to nagranie od fundamentu. Żadna dziewczyna nie będzie testować mężczyzny, którego nie rozpatruje w kategoriach partnera intymnego. Więc w momencie, kiedy dziewczyna daje Ci jakiś test, o którym będę mówił w tym nagraniu, możesz z miejsca sobie pogratulować i potraktować to jako komplement. Piłka jest w grze. I teraz rozprawimy się z takim popularnym przekonaniem, czyli jeżeli kobieta cię testuje, jeżeli robi ci problemy, to nie jest godna twojego czasu. I niestety takie stwierdzenie zdradza bardzo ubogie zrozumienie biologii kobiet, a raczej absolutne niezrozumienie tego, jak kobiety funkcjonują, bo absolutnie każda dziewczyna zaprogramowana jest do tego, żeby testować mężczyzn. Każda dziewczyna chce spotykać się z pewnym siebie, ogarniętym facetem, na którym można polegać, któremu można zaufać. I na drodze ewolucji kobiety wykształciły w sobie nieświadome mechanizmy testowania facetów, żeby bardzo szybko móc skonfrontować, czy front, który taki mężczyzna prezentuje, koresponduje z tym, jaki ten facet jest naprawdę w środku. Lwia część testów ze strony kobiet będzie miała miejsce na początku znajomości, kiedy się poznajecie, w momencie, kiedy ją zagadujesz. To dla niej jest skrót myślowy i szybka metoda, żeby sprawdzić, czy warto jest angażować swój czas w rozwijanie znajomości z tobą. Czyli zamiast pytać cię werbalnie, czy jesteś pewny siebie, czy masz stabilne i mocne poczucie własnej wartości, kobieta sprawdzi twoje naturalne odruchy, wystawiając te poczucie własnej wartości na ostrzał. Bo bardzo łatwo jest skłamać, ja jestem pewny siebie, ale o wiele ciężej jest zatrzymać pierwotny odruch zdradzający brak pewności siebie w stresującej sytuacji albo w momencie, kiedy właśnie ta pewność siebie wystawiona jest na próbę. Teraz, gdy rozumiemy już, z czego wynikają testy kobiet, gdzie rozumiemy, że to jest biologia, jest to nieświadomy, no czasem świadomy, ale w głównej części nieświadomy mechanizm, żeby sprawdzić, czy ten partner jest odpowiednią osobą, żeby inwestować tam czas, energię, zasoby, przejdźmy do tych pięciu kategorii testów, za pomocą których dziewczyny bardzo szybko będą weryfikować, czy jesteś rzeczywiście tak fajny, jak próbujesz to prezentować. Zaczniemy od pierwszego testu, czyli od testu spójności zachowania. Jeżeli podchodzisz do dziewczyny i prezentujesz się jako pewny siebie, wyluzowany facet i próbujesz ją podrywać, jest tam stricte jasna intencja, hej, chcę ciebie, jestem tobą zainteresowany, to kobieta bardzo chętnie powie sprawdzam, żeby zobaczyć, czy serio to jak się prezentujesz, czy taki jesteś w środku. Czyli dziewczyna powie do ciebie coś kontrowersyjnego, da ci jakąś zaczepkę, sprawdzi, jak znosisz brak walidacji z jej strony I czy będziesz w stanie, bez tego braku walidacji, wciąż utrzymać się w rozmowie z nią. I teraz, jeśli na słowną zaczepkę ze strony dziewczyny ty się obrażasz, irytujesz, albo wpadasz w zakłopotanie i zaczynasz jej się tłumaczyć, no zdradzasz co? Zdradzasz bardzo niskie poczucie własnej wartości i pokazujesz coś bardzo nieatrakcyjnego. Że osoba, której nie znasz, czyli ta ładna dziewczyna, którą zagadałeś, może zachwiać to, jak ty się czujesz. Może sprawić ci przykrość jakąś drobną, werbalną zaczepką. Albo sprawić właśnie, że się zirytujesz. No, prawda jest taka, że patrząc na to obiektywnie z boku, osoba, do której podchodzisz, ta ładna dziewczyna, nie wie nic o tobie. Nie wie, kim jesteś, nie zna twojej osobistej historii, nic o tobie nie wie. Więc jak ta osoba może czymkolwiek cię urazić? Jeżeli pozwalasz takiej osobie, która ciebie nie zna, urazić ciebie jakąś słowną zaczepką, to pokazuje tylko, jak wątły jesteś w środku, jak masz nieustawione priorytety i jak nie potrafisz trzymać ramy i kontrolować swojego myślenia. Jest to też pewnego rodzaju taki sygnał dla kobiety, dla osoby, której nie znasz, której udało się ciebie obrazić jakąś zaczepką, mimo że się kompletnie nie znacie, że prawdopodobnie ludzie w twoim życiu niezbyt dobrze cię traktują. Bo gdybyś miał mega fajną ekipę, kochającą rodzinę i miałbyś wysoką pozycję w swoich grupach społecznych, w tej hierarchii społecznej, to co by cię obchodziła opinia osoby, którą pierwszy raz widzisz na oczy? Dobra, to teraz jak taki słowny test może wyglądać? Dziewczyna może do ciebie powiedzieć, czy mówisz to wszystkim dziewczynom? Yy, masz za duże spodnie. Yy, nie powinieneś żuć gumy do żucia, jak rozmawiasz z dziewczyną. Czy to jest jakiś tekst na podryw? Albo jesteś strasznym podrywaczem. Albo zapnij guzik w koszuli, jeżeli masz rozpięte. I teraz jak przejść taki werbalny test? No, pierwsza metoda to jest obrócenie tego w żart i dodatkowe wyolbrzymienie tego, co powiedziała dziewczyna. Czyli dziewczyna pyta, czy mówisz to wszystkim dziewczynom. Możesz powiedzieć, że tak, dziś z rozpędu powiedziałam to nawet mamie, chyba powinienem przystopować. Albo dziewczyna mówi, masz za duże spodnie. No tak, wiesz, bo przygotowuję się do zawodów sumo i już wymieniłem garderobę. Inną metodą na zdanie tego testu jest zgodzenie się. Czyli dziewczyna mówi, jesteś strasznym podrywaczem. A ty patrzysz jej w oczy, uśmiechasz się i mówisz, no masz rację. Najgorszy jestem. Nie powinniśmy rozmawiać, to dla ciebie niebezpieczne. Natomiast jeśli dziewczyna zwróci ci uwagę, żebyś zapiął guziki w koszuli, bo masz rozpięte, to mógłbyś rozpiąć kolejny guzik, pytając, czy dobrze ci idzie. Generalnie w tym wszystkim chodzi o to, żeby pokazać, że spływa po tobie, co dziewczyna ci powiedziała. Żeby pokazać pozytywne, lekkie nastawienie, żeby pokazać, że personalnie nie bierzesz tego, co dzieje się w interakcji, że nie pozwolisz tej dziewczynie wjechać na twoje emocje, uzyskać reakcji emocjonalnej, nie pozwolisz jej po prostu włożyć palca w miejsce, które jest czułe, dlatego że po prostu masz wyjebane. I teraz najfajniejsze jest to, że gdy przejdziesz taki test, czyli po prostu wyolbrzymisz to, co powiedziała, obrócisz w żart, albo się zgodzisz, no tak, najgorszy jestem, albo po prostu będziesz miał wyjebane i zmienisz temat, dziewczyna Będzie dużo bardziej tobą zainteresowana. Dziewczyna zobaczy, oho, dobra, to jest sygnał, że ten facet jest atrakcyjny. Czyli przechodzisz ten pierwszy filtr, jaki dziewczyny mają do mężczyzn, którzy je zaczepiają. Szczególnie w klubach, gdzie cały czas faceci podbijają, kobiety mają filtr, dzięki któremu odpulają pierwszą część mężczyzn, którzy po prostu odbijają się od tej ściany, zdradzają zakłopotanie, podkurczają ogon i po prostu odchodzą. Jeżeli przejdziesz ten filtr, fajnie, piłka jest w grze i po przejściu takiego testu zobaczysz, że dziewczyna albo wybucha śmiechem, albo się uśmiecha, albo sama zmienia temat, bardziej otwierając się na ciebie, na doświadczenie tego, co jest między wami. Drugi częsty test, z jakim się spotkasz, to jest test desperata. I tutaj szczególnie ma to miejsce, jeżeli chodzi o kontakt poza spotkaniami. Czyli poznałeś dziewczynę albo byliście na pierwszej randce, piszecie sobie i nagle dziewczyna zaczyna wolniej odpisywać. I rzeczywiście niektóre dziewczyny robią to świadomie, ale częściej jest to nieświadome, bo po prostu dziewczyna poszła na siłownię, zostawiła telefon w szatni, albo miała ważne spotkanie, albo, no nie wiem, cokolwiek innego robiła, gdzie nie mogła w ten telefon patrzeć, na przykład, nie wiem, ze znajomymi była na piwie i nagle patrzy w telefon i ponieważ nie odpisywała ci przez parę godzin, ty zacząłeś wykazywać bardzo nieatrakcyjne, alarmujące zachowania, gdzie piszesz parę wiadomości pod rząd, albo masz jakieś wyrzuty do dziewczyny. Pamiętaj o tym, że jeżeli nie byłeś z dziewczyną w łóżku i w tym pierwszym etapie poznawania się będziesz generował złe emocje, pokazywał swoją desperację, był roszczeniowy do kobiety, że powinnaś częściej mi odpisywać, albo jak nie masz ochoty się spotkać, możesz mi napisać, zamiast tak mnie olewać. Takie zachowania pokazują dziewczynie, że jesteś właśnie tym desperatem, bo facet, który ma wybór, który się szanuje, miałby totalnie wyjebane, nawet by nie zauważył, że kobieta nie odpisała przez parę godzin, bo prawdopodobnie taki facet byłby zajęty swoim życiem, swoimi znajomymi, swoimi hobby, swoją pracą, czymkolwiek i nie przykładałby aż takiej wagi do tego, czy kobieta odpisała mu na es em es a, nie siedziałby przy tym telefonie. Ja uważam, że to zagadnienie nie bycia desperatem w pisaniu, zanim do łóżka z dziewczyną nie poszedłeś, bardzo dobrze można zrozumieć dopiero wtedy, kiedy sam jako facet masz dostępność w kobietach. Bo gdy miałem etapy w życiu, gdzie bardzo dużo randkowałem i widziałem, że jakaś dziewczyna po poznaniu albo po pierwszej randce zaczynała być zaborcza, zaczynała być roszczeniowa, zaczynała wypominać mi, że powinienem jej częściej odpisywać, to było z mojej perspektywy dziwne, bo ja jeszcze nic do tej kobiety nie czułem, po prostu rozpoczęliśmy proces randkowania. To mogło się potoczyć we wszystkich kierunkach, ale takie zachowanie ze strony kobiety, ponieważ wiało desperacją, sprawiało, że ja nawet jako mężczyzna często rezygnowałem z takiej dziewczyny, myśląc sobie, kurde, jeżeli już na tym etapie są jakieś dziwne spiny o to, że wolno jej odpisuję, to co będzie w związku z taką dziewczyną? Ja traktowałem to po prostu jako czerwoną flagę, żeby dalej znajomości nie rozwijać. To pomyśl, co mają kobiety, gdzie o kobiety stara się o wiele więcej facetów i każda ładna kobieta ma na koncie przynajmniej jedną sytuację, gdzie trafiła na jakiegoś creepera, desperata, stalkera, który nie dawał jej później spokoju. Podsumowując, jak przejść test desperata? Po prostu nim nie być. Dać dziewczynie czas, zakładać najlepszą opcję. Jeżeli nie odpisała, to, to odpiszę, spoko. Nie panikować, jeżeli dziewczyna ci nie odpisała na es em es a poniżej dwudziestu czterech godzin. Dopiero po dwudziestu czterech godzinach może zacząć zastanawiać się, dobra, może napiszę kolejnego es em es a albo jakoś się przypomnie, ale nie wcześniej. Daj przestrzeń, daj relacji pooddychać. Jeżeli zauważasz, że dziewczyna odpisuje ci raz dziennie i to bardzo wolno, też możesz odpisywać jej raz dziennie i bardzo wolno. Możesz się dopasować do tego rytmu, ale nie zdradzaj tego, jak jesteś zaangażowany. Nawet jeśli jesteś, wciąż staraj się mieć tą dwutorowość myślenia, żeby zachowywać się w dalszym ciągu atrakcyjnie i spokojnie doprowadzić do kolejnego spotkania. Trzeci test to jest test spójności zasad. Jeżeli mówisz dla przykładu dziewczynie, wiesz co, ja nie toleruję, jak ktoś się spóźnia na spotkania ze mną, to następnym razem, gdy będzie sytuacja, że dziewczyna nawet przypadkiem się spóźni, będzie bacznie obserwować twoją reakcję. Bo jeżeli po prostu z nią się przywitasz po tym, jak się spóźniła dwadzieścia minut, będziesz rozmawiać, nie poruszysz w ogóle tego wątku, a wcześniej tak kategorycznie zaznaczyłeś, że to jest nieakceptowalne, no to będzie pewien rozjazd pomiędzy tym, co powiedziałeś, a tym, jak się zachowałeś. Czyli znowu zobacz, to jest piękno testowania, bo te testy odkrywają to, co się kryje pod słowami, bo powiedzieć możesz wszystko. Możesz oszukać daną osobę, możesz laurkę sobie narysować, ale miej świadomość, że z tej laurki będziesz rozliczony, bo tak naprawdę nie liczą się twoje słowa, tylko twoje zachowania, które zdradzają to, co serio myślisz, jakie masz przekonania i jakie masz reguły w środku i na co pozwalasz innym ludziom. Lekcja dla ciebie z tego jest taka, żebyś nie rysował sobie laurek, nie rzucał słów na wiatr, bo z tych słów będziesz rozliczony. Kobiety mają bardzo dobrą pamięć do tego typu rzeczy. Czwarty test to jest test prowadzenia. I jest to test pasywny. Kobiety nie robią tego aktywnie, no czasem mogą, ale zazwyczaj po prostu w praniu wychodzi, jak jako mężczyzna ogarniasz logistykę spotkania. Bo w naszym społeczeństwie, jeżeli ty zapraszasz kobietę na randkę, ty ją organizujesz i ty masz być taką opoką kobiety, masz być taką skałą, o którą kobieta może się zaczepić i niczym się nie przejmować. Czyli ty wybierasz lokal, ty zarządzasz nieprzewidzianymi rzeczami logistycznymi. Jeżeli nie masz rezerwacji w lokalu, do którego idziecie i się okazuje, że nie ma gdzie usiąść, to jest trochę słabo, bo powinieneś był się do tego przygotować. Bardziej męskie, atrakcyjne by było, gdyby zaprowadził dziewczynę tam, gdzie macie rezerwację i wyjść na sto procent, że nikt wam tego miejsca nie zajmie. Albo jeżeli, nie wiem, nie ma krzeseł, albo ktoś pali papierosa obok i, i dziewczynie jest niekomfortowo, wam jest niekomfortowo, jak ty jako facet zarządzasz takimi momentami? Czy poprosisz tą osobę, żeby zgasiła papierosa?
Czy jeżeli stolik wam nie pasuje, załatwisz z kelnerką, żeby, te, żeby was gdzieś przenieść. To są wszystko takie niby małe rzeczy, ale ogromnie atrakcyjne z perspektywy widzenia kobiety, gdzie ona widzi, że jesteś męski, że prowadzisz, że masz wszystko pod kontrolą i kontrolujesz nie tylko środowisko wokół, ale też logistykę. Jeżeli logistyka jest słaba, zmienisz ją na taką, gdzie będziecie oboje czuli się komfortowo. I piąty test to jest test zazdrości. Czyli rozmawiając z tobą w pierwszych etapach poznawania się, dziewczyna może w historię wpleść jakiegoś kolegę, z którym o czymś rozmawiała, albo z którym coś przeżyła, albo który coś tam jej powiedział i teraz dziewczyna będzie bacznie obserwować twoją reakcję. Bo jeżeli na wzmiankę o koledze, tam nie wiem, na pierwszej randce czy drugiej, ty się zapowietrzysz, yy, będziesz zakłopotany, albo zaczniesz dopytywać, co to za kolega, że nie myślałem, że się spotykasz z kimś jeszcze, to będzie bardzo, bardzo nieatrakcyjny sygnał, że na tak wczesnym etapie znajomości jesteś tak zaangażowany, żeby już być zazdrosnym o jakiegoś hipotetycznego kolegę dziewczyny. Zdradza to też, że no, nie jesteś zbyt pewny siebie, bo gdybyś był pewny siebie i swojej wartości, to nie widziałbyś zagrożenia w jakimś koledze, który padł w, z ust dziewczyny. Przecież go nie ma tu obok, przecież nie widzisz, jak się całują, jak się przytulają. On jest, on pojawił się w jakiejś historii. Więc pewny siebie facet po prostu puszcza to mimo ucha i w ogóle na to nie reaguje. Czyli gdy taka sytuacja ma miejsce, po prostu olewasz tego kolegę i rozmawiasz o wszystkim, tylko nie o nim. Zachowujesz się tak, jakby nic się nie wydarzyło, bo w gruncie rzeczy nic się nie wydarzyło. Kobieta ma prawo mieć jakichś tam kolegów. Natomiast oczywiście, jeżeli dziewczyna robi to notorycznie, na każdym spotkaniu tego kolegę wplata, to możesz w końcu w asertywny sposób to zaadresować. Czyli możesz uśmiechnąć się i powiedzieć: słuchaj, bo widzę, że cały czas tego kolegę tutaj wsadzasz, poruszasz. Jak coś, to nie jestem zazdrosny kompletnie i nie musisz tego robić, bo mówisz o nim już tak dużo, że staje się to dziwne, więc jakbyśmy mogli tego nie robić, to byłbym wdzięczny. I tyle. Robisz to z uśmiechem, asertywnie zaznaczasz swoje stanowisko, nie masz bólu dupy, nie jesteś zazdrosny, po prostu adresujesz to, że to jest dziwne, że kobieta cały czas tego kolegę przytacza. To jest też takie odkrycie jej karty, czyli pokazanie, hej, widzę co robisz, czy mogłabyś przestać, bo to nie działa, ok? I jest to bardzo, bardzo atrakcyjne. Czyli albo olewasz tą informację, albo adresujesz ją w umiejętny sposób. Tak naprawdę jak pomyślimy sobie o tych pięciu testach, to zdawanie tych testów jest przede wszystkim kwestią niebrania niczego, co dzieje się w interakcji z nowo poznaną dziewczyną, poważnie. Nie branie tego personalnie. Czyli to jest posiadanie jakiejś takiej pewnej lekkości, nastawienia na zabawę, obracanie tego, co mówi dziewczyna w jej kierunku, czyli dziewczyna próbuje sprawić, żebyś był reaktywny emocjonalnie na nią, a ty odwracasz tą broń i sprawiasz, że to ona reaguje emocjonalnie na ciebie. To jest bycie taką skałą właśnie. To jest bycie niewzruszonym. To jest zrozumienie takiej bardzo logicznej, wydaje się, rzeczy, że jeżeli dajesz przyzwolenie osobie, której nie znasz, na to, żeby wpływała negatywnie na twoje emocje, to masz problem, chłopie, i musisz się ogarnąć. Więc jeżeli masz tak, że testy kobiet ciebie irytują, frustrują, czujesz się zakłopotany, to jest fajny sygnał dla ciebie, że musisz popracować nad swoją pewnością siebie i na tym, gdzie masz swój priorytet. Bo twój priorytet powinien być na tym, że jako mężczyzna robisz dokładnie to, na co masz ochotę i nie szukasz walidacji u ludzi, których nawet nie znasz. Czyli to jest podejście bez nastawienia na rezultat, czyli bez takiej energii hej, cześć, ładnie wyglądasz dziewczyno, proszę, powiedz, że jestem fajny, proszę, zaakceptuj mnie. To jest brak tej potrzebującej energii, to jest po prostu bawienie się i wciąganie do świata zabawy też kobiety. I ja wiem, że pod ten materiał zleci się jak horda, masa jęczybu, którzy będą mówili, kobiety są takie okropne, testują facetów, a co one mają do zaoferowania, to nie fair, że musimy jakieś testy zdawać. Do takich chłopców mam komunikat. I śmieszne jest, bo nagrywam ten fragment specjalnie do tych ludzi, żeby później do tego momentu w komentarzu się odnosić. Prawda jest taka, że ty też testujesz albo testowałbyś swoją potencjalną partnerkę. Czyli zapraszając dziewczynę, o której myślisz perspektywicznie w kontekście bycia razem, do swoich znajomych, to bacznie obserwujesz, jak ona się zachowuje. Czy nie przynosi ci wstydu? Czy jakoś dziwnie się nie odzywa do twoich przyjaciół? Czy robi dobre wrażenie? Czy jest elastyczna socjalnie? Gdy zapraszasz dziewczynę w jakieś fajne, bardzo ładne, eleganckie miejsce, to sprawdzasz, czy ta dziewczyna potrafi mieć na tyle wyczucia i dobrego smaku, żeby odpowiednio w to miejsce się ubrać. Albo gdy jesteście na przykład w klubie, w jakimś otoczeniu, gdzie obcy faceci mogą podchodzić do twojej dziewczyny potencjalnej, a ciebie przez chwilę nie było przy niej, to też obserwujesz, jak ona się zachowuje. Czy odpula tych facetów i wraca do ciebie? Czy może rozmawia z nimi, flirtuje na twoich oczach, grając ci na nerwach? Bo to wszystko, te wszystkie sytuacje, o których teraz opowiedziałem, dają ci bardzo ważne informacje sprawdzające, czy ta kobieta jest do ciebie dopasowana. Więc przestań jęczeć, bądź facetem i zrozum, że wszyscy testują wszystkich na tym świecie, żeby z tłumu wyławić prawdziwie jaskrawe, fajne, kolorowe i przede wszystkim dopasowane do nas osoby, z którymi możemy iść przez życie. I najśmieszniejsze jest to, że zjawisko testowania naprawdę ma zastosowanie absolutnie wszędzie. Poza relacjami damsko-męskimi testujesz też swoich przyjaciół, czy są lojalni, czy można na nich polegać, czy oddają pieniądze na czas, czy musisz się do nich jak komornik dobijać i pamiętać o tym zadłużeniu, podczas gdy to tej osoby zadaniem jest pamiętać, że wisi ci pieniądze. To wszystko są nieświadome testy, z których wyciągasz informacje na temat tego, czy ta osoba jest godna zaufania i czy jest godna miejsca w twoim życiu. Więc mam nadzieję, kolego, że kolejnym razem, jak dziewczyna będzie cię testować, to po obejrzeniu tego nagrania odbierzesz to jako komplement, pomyślisz, oho, testuje mnie, więc piłka jest w grze, rozważa mnie jako partnera do intymnej relacji, a następnie będziesz niereaktywny emocjonalnie, z tym odpowiednim mindsetem, żeby personalnie niczego nie brać i z nastawieniem na zabawę po prostu ten test przejdziesz i dzięki temu dziewczyna zobaczy, że naprawdę jesteś fajny i to nie tylko fasada, ale naprawdę pod tym wszystkim czai się prawdopodobnie bardzo atrakcyjny mężczyzna, z którym warto spędzić czas i tego Ci życzę. Jeżeli materiał Ci się podobał, daj lajka, daj suba i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!